No i warto też czuwać nad tym, czy dodając tej saturacji, tego nasycenia, no nie zaczniemy powodować jednak pewnego rozmywania się tego naszego podstawowego kontentu muzycznego. Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Jeśli nie przespałeś ostatniego Czarnego Piątku, to masz w swoim komputerze kolejny tysiąc czterysta osiemdziesiąty ósmy plugin, tym razem darmowy, od Waves, Magma Stressbox. Co to za plugin? Czy warto go używać w naszych produkcjach? Zobaczmy. Zobaczmy, co mówią producenci. Otwórzmy stronę Wavesa. To jest strona tego produktu. Niestety nie jest już darmowy, bo gdybyś go chciał w tej chwili mieć, to musiałbyś za niego zapłacić dwadzieścia dziewięć dolarów, a będzie w ogóle kosztował siedemdziesiąt dziewięć. Był za darmo, jak go masz, gratuluję. Producent pisze, że dzięki temu pluginowi usłyszymy połączenie dynamiki z emocjami. Tutaj nas pyta niżej, czy nasze miksy, czy też nasze audio, brzmienie instrumentów jest takie troszkę płaskie, pozbawione życia. Jeśli tak, to tym pluginem możemy dodać troszeczkę wrażenia dramy, czyli że coś się dzieje, no i jakiegoś takiego emocjonalnego, e, podbicia. Tu mi się podoba jeszcze jedno zdanie. To jest narzędzie do kreowania dynamiki, no i do powodowania pewnego napięcia muzycznego. Świetnie. Tyle twierdzenie, a zobaczmy, co tak naprawdę dzieje się w tym pluginie. Mam go zapiętego na czterech źródłach w tym, e, powstającym miksie, powstającej produkcji. Mam go na grupie bębnów, na basie osiemset osiem, na grupie klawiszy i na wokalu. Tak zaprogramowałem klawisz O, że, em, naciskając go będę włączał i wyłączał ten plugin na tych czterech źródłach. Posłuchajmy, jak to brzmi na całym miksie.
Feel the way I'm feeling for you. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like The roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing.
No rzeczywiście z tymi czterema instancjami całość nabiera trochę więcej, może nie dramy, ale na pewno troszeczkę więcej przekonania, troszeczkę więcej energii, emocji, bębny trochę stają się bardziej ożywione. Niektóre z tych instancji ustawiłem w bardzo delikatny sposób, co zaraz wam pokażę. Jedną z nich mocno rzeczywiście przekręciłem to główne pokrętło, żeby rzeczywiście dodać dużo energii i rzeczywiście dodać dramy. No więc po kolei zobaczmy, co się dzieje z bębnami. Wysolujmy bębny. To jest instancja na bębnach. No i zobaczmy. No zdecydowanie więcej ruchu w środku jest, prawda? Może nie jest tak, że te główne uderzenia są jakieś dużo większe, ale między nimi coś się fajnego dzieje. No i zobaczcie, bardzo delikatnie używam tutaj tego pokrętła. Delikatnie wychyliłem się w stronę komp. Oczywiście skompensowałem głośność wychodzącą, tutaj akurat tylko o zero przecinek jeden decybela, ale chodziło mi o to, żeby plugin mnie nie, nie oszukiwał, żeby nie było tak, że on zwiększa głośność, bo zwiększa, dlatego że oprócz tego, że ma wbudowane jakieś algorytmy e, a la kompresor, czy też a la expander, no to ma oczywiście też e, wbudowaną saturację, co wam mogę teraz pokazać. No więc mamy tutaj otwartą Magmę Stress Box w Plugin Doctor. No i zobaczmy tą analizę harmonicznych. W tej chwili plugin jest w stanie spoczynku, jest włączony, ale pokrętło, to główne pokrętło nie jest wychylone ani w stronę comp, ani w stronę expander, czyli generalnie nie tworzone są teraz harmoniczne. Ale zobaczcie, pierwszy minimalny ruch, no i pojawią się harmoniczne, prawda? zero przecinek jeden, no i już pojawiły się te właśnie nieparzyste harmoniczne, które są odpowiedzialne za dodanie trochę takiego ostrzejszego brzmienia. Ostrzejszego w tym znaczeniu bardziej agresywnego, podbijającego. Oczywiście to są całkiem ciche harmoniczne, więc to nie jest tak, że nagle jakiś przester zrobimy. Ale na tym też polega e, cały bajer tego pluginu, że dodaje nam harmonicznych. No i oczywiście im bardziej przesunę w stronę wyższych stosunków, tutaj tego ratio jeden i pięć, dwa do jednego, trzy do jednego, no to tym więcej dodajemy tych harmonicznych.
Tu jest taka ciekawostka, którą zauważyłem. Zobaczcie, te harmoniczne, głównie słyszymy harmoniczne nieparzyste, prawda? Czyli takie harmoniczne typu, typu taśma. Pierwsza trzysta, pięćset herców, siedemset herców. Natomiast tutaj pojawiają się takie ciekawe harmoniczne, które nie są harmonicznymi, parzystymi. Zobaczcie, tutaj powinno być dwieście herców od tej częstotliwości fundamentalnej, sto herców, ale tu mamy sto osiemdziesiąt herców nam się pojawia i jakieś dwieście siedemnaście, dwieście osiemnaście. Czyli blisko tej częstotliwości dwieście herców, która by była właśnie typową parzystą, harmoniczną, odpowiedzialną za dodawanie takiego ciepłego, lampowego nasycenia. Natomiast to jest troszeczkę inaczej tutaj. Podobnie tutaj. Więc tak sobie myślę, czy to jest tak, że te blisko parzystej częstotliwości harmoniczne jednak nie, nie są tak jakby no muzycznie zgodne z naszym materiałem. Czy my to usłyszymy, czy to będzie nam przeszkadzało? Oczywiście one są dużo cichsze niż te nieparzyste, które byśmy powiedzieli muzyczne, harmoniczne, no ale warto wiedzieć o tym, no i warto też czuwać nad tym, czy dodając tej saturacji, tego nasycenia, no nie zaczniemy powodować jednak pewnego rozmywania się tego naszego podstawowego kontentu muzycznego. No bo jeżeli będziemy wprowadzać harmoniczne, które nie pochodzą, prawda, które nie są tak jakby w muzyce, nie są naturalne, no to może się nam ten obraz rozmywać, możemy tracić klarowność, warto tego słuchać. Natomiast plugin Magma Stressbox jest na tyle prosty, na tyle nieskomplikowany, że w zasadzie naprawdę posługując się tym głównie jednym pokrętłem, możemy bardziej skupić się na tym, co słyszymy. No i to jest sposób na używanie tego pluginu. Czy szukasz producenta, który pomoże Ci stworzyć Twoją pierwszą piosenkę? Tak od podstaw. Od songwritingu, przez produkcję muzyki, aż do miksu i masteringu? Od dwudziestu pięciu lat współpracuję z polskimi artystami, takimi jak Lanberry, Kasia Cerekwicka, Łukasz Zagrobelny i wieloma innymi. Piosenki, które razem stworzyliśmy, zostały odsłuchane ponad sto milionów razy. Czas na Twoją muzykę. A może sam komponujesz, produkujesz, miksujesz, próbujesz masterować, ale czujesz, że potrzebujesz coachingu. Jeżeli tak jest, wejdź na stronę Rób Muzę jak Pro i zarezerwuj konsultację ze mną albo online, albo u mnie w studio. Do zobaczenia. No to dobrze, wypróbowaliśmy ten plugin na bębnach, teraz dorzućmy do tego bas osiemset osiem i zobaczmy ten plugin na tym basie. No tutaj już grubo poszedłem. Grubo przynajmniej wy-, wydawałoby się z tego tutaj jakby miernika, wyświetlacza, prawda? Prawie do dwudziestu, nie wiem, decybeli kompresji dochodzę, przy czym to nie jest ważne, ile decybeli kompresujemy, bo teoretycznie stosunek, czyli ratio wcale nie jest taki poważny, no ale konkretnie wychyliłem tutaj, e, się w stronę komp.
Oczywiście kompensuje o jeden decybel całość. Wyłączmy to. Wydaje mi się, że tutaj pojawia się już drama. Wydaje mi się, że tutaj rzeczywiście dodajemy już takiego gritu, że dzięki temu ten bas będzie słyszany na mniejszych głośnikach. On rzeczywiście stanowi jeszcze bardziej taką solidną podstawę całości, dzięki temu ostrzejszemu, mocniejszemu ruchowi, dodaniu dramy tym stressboxem. Dobrze, dorzućmy klawisze. Na klawiszach mamy też znowu bardzo delikatny ruch. O ile tutaj przesuwamy jeden czternaście, czyli super delikatnie się wychylamy w stronę komp. No ale pytanie, czy usłyszymy różnicę? Zacznijmy od off. Nabiera życia. Ten arp na przykład, prawda, tańczący. Trochę brakuje mu takiej sprężyny, nie? Takiego życia. Super. No i zobaczmy jeszcze wokal. Ale zanim to zrobimy, to ja muszę przełączyć się, bo oczywiście jesteśmy na stu dwudziestu ośmiu samplach i dlatego mamy te pyki. Jeżeli chodzi o wokal, to znowu dodajemy bardzo niewiele jakby efektu tego pluginu. Cały czas mix mam oczywiście skręcony tutaj na sto procent, ponieważ bardzo, bardzo delikatnie używam. W zasadzie w większości przypadków użycia tego pluginu w tej sesji mam wrażenie, że sprawdza się to powiedzenie mniej robi więcej, prawda? Po angielsku less is more. Naprawdę wystarczy delikatnie użyć czy funkcji comp, czy zaraz wam pokażę, jak użyłem funkcji expander tutaj, żeby ten plugin zrobił coś fajnego, no i żeby całość nabrała rozmiaru. No to zobaczmy. Wokal bez tego pluginu.
Let me be there for you, like you've been there for me. My Desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me be there.
Tutaj wydaje mi się, że kwestia dynamiki nie jest aż tak ważna, czyli jakikolwiek tam algorytm kompresorowy jest wpisany, cokolwiek tam się dzieje z dynamiką, on pokazuje tutaj, jak wychyla się ta wskazówka, prawda, że niby tam jakaś się dzieje kompresja, ale wydaje mi się, że tutaj głównie działa to, że jednak dodajemy tych um, nieparzystych harmonicznych, czyli po prostu nasycamy, prawda? Ale kto wie, może właśnie połączenie lekkiego nasycenia z delikatnym ruchem dynamicznym jest tym, co, co robi, że ten wokal ożywa, jest go po prostu troszeczkę więcej.
Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing.
Kompensujemy o zero przecinek osiem oczywiście.
Let me be there for you, like you've been there for me. My desire overflowing like the roof is leaking. 'Cause baby, when you hold me, all my wounds are healing. Let me
Świetnie, czyli na trzech źródłach użyliśmy tego pluginu naprawdę bardzo delikatnie, bardzo mi się to sprawdziło i to będzie chyba moja strategia w używaniu tej wtyki. Natomiast w przypadku jednego instrumentu naprawdę, naprawdę przesunęliśmy to pokrętło konkretnie, no i efekt osiągnęliśmy bardzo fajny. Pokażę Wam jeszcze jeden sposób na używanie tego pluginu, a mianowicie funkcję Expander. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Serdeczne dzięki dla wszystkich, którzy wspierają kanał Rób Muzę jak Pro. Mam nadzieję, że to, co pokazałem w tym filmie, zainspirowało Was do tego, żeby zainstalować ten plugin. Jeżeli macie go za darmo, to super, bawcie się nim. No i cóż, powodzenia w tworzeniu własnej muzy.